Czarne berety, krótkie spodnie i długie skarpety. Po tym można było poznać przed wojną członków Studenckiego Klubu Włóczęgów. Do ich tradycji nawiązuje Klub Włóczęgów Wileńskich, który trzynastego lutego świętował trzydziestolecie działalności. Jego członków połączyła wspólna pasja podróżowania.
Każdy człowiek zajmuje się czymś innym, to znaczy ma, jest totalnie z innej sfery, nie ma w klubie dwóch podobnych ludzi, osobowości, z charakteru czy zaciekawienia. I już wyłącznie poprzez to, to jest bardzo różnorodna i kolorowa atrakcja po prostu spędzania czasu w takim gronie.
Wszystko zaczęło się na przełomie osiemdziesiątego dziewiątego i dziewięćdziesiątego roku. Akademicki Klub Turystyczny Kroki ze Szczecina zaprosił wileńskich studentów Michała Kleczkowskiego i Elwirę Ostrowską na wspólnego sylwestra w Karkonosze. Ten pobyt w polskich i słowackich górach dał początek nowemu klubowi.
Pojechaliśmy i, i tutaj zaczęliśmy, właśnie daliśmy ogłoszenie wtedy w Czerwonym Sztandarze, wtedy teraz to już Kurier Wileński, że zakładamy turystyczny klub studencki. No i, i przy, zaczęła przychodzić młodzież. Spotykaliśmy się na e, Uniwersytecie Wileńskim, Wileńskim w jakiejś tam sali wynajętej. Potem Elwira Ostrowska zaproponowała swoje mieszkanie, swój dom na Markuciach i tam właśnie zaczęły odbywać się te zebrania,
Wkrótce włóczędzy odkryli, że przed wojną na Uniwersytecie Stefana Batorego działał Akademicki Klub Włóczęgów Wileńskich, do którego należeli między innymi Czesław Miłosz i Paweł Jasienica. Organizacja była alternatywą dla sztywnych korporacji akademickich. Jej członkowie nie tylko organizowali wyprawy turystyczne, lecz także różnego rodzaju wydarzenia artystyczne i kulturalne. Wszystko musiało być na wesoło.
W ogóle bardzo ważne to, że to wszystko się robiło z humorem, na wesoło. Ten, który potrafił żartować z innych, a najważniejsze, potrafił żartować z siebie, on w klubie zostawał.
Jednym z założycieli przedwojennego klubu był Wacław Korabiewicz, który w tym samym czasie był drużynowym harcerskiej piątki w Wilnie. To on wraz z innymi żyjącymi jeszcze przedwojennymi włóczęgami przekazał swoim następcom oryginalny sztandar organizacji – lagę ze sznurem jedności.
gdzie jest napisane Wilno tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery, to jest ta, ta oryginalna laga z tym sznurem jedności, który był kiedyś w kolorze złotym i e, bordo, od wschodu do zachodu słońca. A sznur jedności e, powstał jako, pomysł powstał ten, że kiedyś oni jak szli przez Wilno, to oni związali sznurkiem swoje wszystkie te, co, co mieli kanapki związane.
Wileńscy włóczędzy twórczo nawiązują do tradycji swoich przedwojennych kolegów. Nowością jest przede wszystkim otwarcie się na kobiety, które w czasach Uniwersytetu Stefana Batorego nie mogły należeć do klubu.
Studiowaliśmy razem na tej samej uczelni. W ten czas jakoś nie było takiej żadnej takiej organizacji, jakiegoś klubu, do którego można byłoby przytulić się, młodzieży, właśnie studentom. I kiedy dowiedzieliśmy się o tym klubie, to taka chęć zjawiła się przyjść tutaj, bo można było poznać nowych ludzi, a przede wszystkim to była też ta turystyka. W tamte czasy nie stać było na jakieś wojaże dalekie, a tutaj można było za niskie koszty e, zwiedzić Litwę, zwiedzić swój kraj i tak samo wyjechać gdzieś za granicę. I to w towarzystwie, miłym towarzystwie.
W latach dziewięćdziesiątych nie było tych sieci, prawda, e, społecznych, nie było Facebooka, nie było Twittera i, i myśmy po prostu ze sobą spotykaliśmy się w taki naturalny sposób. Każdy wiedział, że we wtorki odbywają się spotkania włóczęgów.
W ciągu trzydziestu lat działalności włóczędzy zorganizowali dziesiątki wypraw pieszych, rowerowych i kajakowych. Wiele z nich na długo zapisało się w pamięci uczestników.
Organizator w ten czas to był Waldek, Waldemar Szalkowski i on powiedział, że będzie trafa, trasa tak fajna, dwadzieścia pięć kilometrów gdzieś, kajakami, nie? I my przyjechaliśmy tam i facet, który łapał ryby, powiedział, a gdzie wy jedziecie? My powiedzieliśmy, że na tą rzeczkę. On powiedział, dwadzieścia pięć lat tam nikt nie wstępowała noga w ogóle człowieka. I my tak sobie pośmiali się, się pośmieli i pojechaliśmy dalej. Zajeżdża, zapływamy za jeden, za, za zakręt, drzewo. Za drugi zakręt drzewo, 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 drzewo. Okej, no dobra, to jeszcze nic. W końcu wyszło tak, że my osiem kilometrów przez dwa dni nieśliśmy kajaki na swoich plecach.
Byliśmy na Syberii, też w górach, trochę niżej niż trzy tysiące metrów i nie zdążyliśmy zejść na dół do namiotu, spaliśmy pod otwartym niebem. No tam przymrozek był około jednego stopnia może, ale to tak od. Łapki, jodełki pościeliliśmy, położyliśmy się i jeden z nas był mądry, że się przywiązał do drzewa sznurem. Dzięki temu nie spadł, a nie zjechali trochę niżej.
Była pogoda niesamowita, tak jak dzisiaj. Padało, te kajaki trzeba było ciągnąć na swoich plecach, składać później, no. Ale był taki chrzest bojowy, który pokazał, że jednak to jest moje i to mnie wciągnęło.
Włóczędzy podkreślają, że podróże to tylko część tego, co dał im klub.
Podróż to jest tylko e, drogą do osiągnięcia celu. No bo celem to jest samodoskonalenie, sam pogłębianie wiedzy, poznawanie świata, to jest najważniejsze. No i to właśnie w ciągu trzydziestu lat robiliśmy.
I z dziewięćdziesiątego siódmego roku jestem w tym klubie. On zmienił wszystko. E, poczucie tej podróży w ogóle, no wiadomo, że była i duchowa ta włóczęga, i wszystko, i koledzy nowe. A jeszcze odnalazłem swoją pasję. Tutaj właśnie na jednym ze zlotów dostaliśmy zaproszenie na jachty i teraz już dwadzieścia lat żeglujemy w, w Gdańsku i w okolicach.
My dalej można powiedzieć, że poszliśmy razem przez życie. Razem dzieci wychowujemy, razem spotykamy się, razem wspieramy się też w życiu zawodowym, jak i osobistym.
W planach jubileuszowego roku już pojawiają się pierwsze pomysły na wycieczki i wyjazdy. Podczas nich z pewnością nie zabraknie dobrego nastroju oraz nieformalnego hymnu organizacji.
Kurdesz, kurdesz nad kurdeszami. Kurdesz, kurdesz nad kurdeszami.